Wszechświat spiskuje na Twoją korzyść, tkając nici przeznaczenia, aby wnieść do Twojego życia to, co najlepsze. Jeśli czujesz w swoim sercu, że nadchodzą cuda, to dlatego, że Bóg przygotował dla Ciebie specjalną podróż. Wasi aniołowie stróże, niebiańscy posłańcy, przybyli dzisiaj, aby ujawnić Wam kluczową wiadomość na temat niezwykłych możliwości, które się przed Wami otwierają. Zauważyłeś ostatnio niezwykłe objawy, a może ktoś z Twoich bliskich zachowuje się tajemniczo i z nieznanych powodów dochowuje tajemnic. Te anioły są tutaj, aby powiedzieć Ci, że chociaż te wydarzenia mogą wydawać się trywialne, mają one głębsze znaczenie i ukryty cel, który wkrótce zostanie ujawniony. Wszechświat przygotowuje się, aby zaoferować Ci monumentalną szansę dostosowaną do Twojej ścieżki, ale jak każda wielka historia transformacji, ta szansa wiąże się z wyzwaniami. Możesz spotkać osobę ze swojej przeszłości, osobę, która mogła sprawić Ci ból, a teraz ta osoba jest w podróży ku odkupieniu. Być może znalazłeś już miejsce w swoim sercu, aby im przebaczyć, ale oni wciąż mają trudności z wybaczeniem sobie. Zanim zagłębisz się w działania tej osoby, ważne jest, aby zwrócić uwagę na znaki, które zostaną ujawnione na końcu tej wiadomości, ponieważ oświetlą one dalszą ścieżkę, przynosząc błogosławieństwa i mądrość z wszechświata bezpośrednio do Ciebie. Ta osoba ma misję, napędzana niezachwianą determinacją i palącym pragnieniem naprawienia wszystkiego z Tobą. Wyobraź sobie osobę walczącą z piaskami czasu, kierowaną wyraźną potrzebą odkupienia się, zanim spełnią się jego najgorsze obawy. To nie tylko zwykła próba, to wyścig z czasem, podróż z otwartym sercem, aby pogodzić się z Tobą, zanim na ich oczach rozegra się scenariusz, którego najbardziej się obawiają. Pamiętaj, że niezależnie od wyniku, na pewno na tym skorzystasz. Czas jest krytycznym czynnikiem wpływającym na intencje tej osoby. Może to obejmować wyznanie ci długo skrywanych uczuć, a może chcą z tobą rozpocząć ambitny projekt zawodowy. Zaplanowali to z precyzją i starannością, a ich ostatnie działania są wstępem do tej długo oczekiwanej inicjatywy.
Powodów takiego pośpiesznego harmonogramu jest kilka, ale jeden jest najważniejszy: szybko zbliża się osobisty termin i sytuacja, od której desperacko chcą uciec. Można było wyczuć napięcie w powietrzu i pilność jego działań. Znasz tę osobę być może lepiej, niż sobie wyobrażasz i możesz nawet mieć wskazówki na temat tego, kim ona jest. Tak czy inaczej, przygotuj się, bo zaraz wyjdą z cienia, upewniając się, że nie pozostaniesz w ciemności zbyt długo. Powodem tego pośpiechu jest chęć uniknięcia negatywnych skutków. Może to być związane z możliwością nawiązania romansu z inną osobą. Ostatnio eksplorujesz dziedzinę miłości, okazując zainteresowanie kimś konkretnym. Ta osoba, która ma się wkrótce ujawnić, może się przyglądać, czekać i obawiać się, że przegapi okazję do wyrażenia swoich uczuć do ciebie w tym kluczowym momencie. Wyjątkowa osoba ściga się z czasem, aby do ciebie dotrzeć. Wyobraź sobie podekscytowanie i pilność, które ich pochłaniają, wiedząc, że każda mijająca sekunda może być ostatnią, zanim stracą szansę na zmianę wszystkiego. I w tym właśnie tkwi piękno. Niezależnie od tego, co się stanie, twoim przeznaczeniem jest wyłonić się z pozycji siły i przewagi. Jeśli uda im się osiągnąć upragnione pojednanie, przed obojgiem otworzy się świat nowych możliwości i głębokich powiązań, wzmacniających i tak już wyjątkową więź. Z drugiej strony, jeśli twoje wysiłki nie przyniosą rezultatu, nadal będzie to dla ciebie osiągnięcie, świadectwo twojej odporności i wartości. Twoi aniołowie stróże szepczą, że wszechświat spiskuje na twoją korzyść. Akty dobroci i hojności, które rozprzestrzeniliście na świat, nie pozostały niezauważone. W rezultacie wszechświat dostosował się, aby mieć pewność, że skorzystasz niezależnie od tego, co stanie się w tej konkretnej sytuacji. Ale jest coś więcej. Twoi aniołowie stróże zachęcają cię do dalszego dzielenia się życzliwością i współczuciem. W ten sposób nie tylko podzielisz się szczęściem, które otrzymałeś, ale także wzmocnisz swoje własne. Każdy akt hojności i miłości, jaki ofiarowujesz światu, rezonuje, zwiększając Twoją fortunę i stając się źródłem inspiracji i błogosławieństw dla otaczających Cię osób.
Staniesz się latarnią nadziei i dobrobytu, nie tylko zbierając nagrody wszechświata, ale także zasiewając nasiona wzrostu i spełnienia. W tym scenariuszu jesteś panem swojego przeznaczenia i każdy krok, który robisz, otwiera drzwi do nieoczekiwanych nagród i rezultatów. Dodatkowo masz niezwykłą moc dzielenia się tym szczęściem z innymi, w tym z osobą wymienioną w tej wiadomości. Te twoja przyszłość to splot działań i wyborów, z których każdy utkany jest z obietnicy czegoś wspaniałego. Osoba, która chce się z tobą pogodzić, jest o krok od nowego początku, czy to romantycznego, czy awansu zawodowego. Wyobraź sobie, że jesteś na rozdrożu, a każda ścieżka błyszczy potencjałem i obietnicą. Każda trasa to podróż pełna odkryć i rozwoju, czekająca na odkrycie. Twoi aniołowie stróże, mądrzy niebiańscy doradcy, są tutaj, aby przypomnieć ci, abyś nie czuł się przytłoczony tymi opcjami. Zamiast tego zanurz się głęboko w swoim sercu, słuchaj swojego wewnętrznego głosu i pozwól, aby cię prowadził. Każda ścieżka przed tobą jest cenna i pełna przygód czekających na przeżycie. Ścieżki te są ścieżkami światła, każda oświetlona obietnicą wzrostu, nauki i radości. Pamiętaj, masz kontrolę. Masz moc kształtowania swojej przyszłości, wyboru ścieżki, która najgłębiej rezonuje z twoją duszą. Zaufaj kosmicznemu porządkowi, mądrości wszechświata, która wspiera twoje decyzje. Każdy twój krok jest krokiem w kierunku świetlanej przyszłości, pełnej możliwości i błogosławieństw. To jest twój czas, aby zabłysnąć, podzielić się swoim światłem ze światem i z ufnością podążać naprzód w przyszłość pełną obietnic i cudów. Zbliżając się do końca tego przesłania, skupmy się na jednym istotnym aspekcie, znakach, które wysyła Ci wszechświat. To nie są tylko przypadkowe zbiegi okoliczności, to starannie wybrane synchroniczności, które mają być latarniami losu i wskazówkami na ścieżce, która się przed Tobą rozwija. Pierwszym z tych znaków jest majestatyczny zegar ścienny z wahadłem. To coś więcej niż tylko znacznik czasu, symbolizuje nieubłagany upływ czasu i wyścig z nim. Ten zegarek mocno przypomina o pilności i potrzebie odkupienia danej osoby w obliczu zbliżającego się terminu.
Kiedy znajdziesz ten symbol, pamiętaj, że niesie ze sobą szczęście i głębokie znaczenie, a także znak, że czas działa na Twoją korzyść. Drugim znakiem jest skacząca ryba, obraz czystego wyzwolenia i aspiracji. Ta ryba wyskakująca z wody symbolizuje odwagę pokonywania ograniczeń i dążenie do osiągnięcia głębokich pragnień. Kiedy jesteś świadkiem skaczącej ryby, czy to w przyrodzie, czy w sztuce, potraktuj to jako odzwierciedlenie własnej zdolności do uwolnienia się od ograniczeń i zanurzenia się w nowych przygodach. To znak, że jesteś gotowy przekroczyć własne ograniczenia. Wreszcie najbardziej znaczący znak ze wszystkich – stary klucz. Ten klucz jest potężnym symbolem otwierającym nowe początki, nie tylko dla ciebie, ale także dla otaczających cię osób. Symbolizuje władzę i kontrolę, jaką masz nad biegiem swojego życia. Dzięki temu kluczowi masz moc otwierania drzwi, które wcześniej były niedostępne i odkrywania niezbadanych terytoriów. Zegar ścienny, skacząca ryba i starożytny klucz tworzą razem triadę potężnych symboli. Reprezentują upływ czasu, odwagę pokonywania ograniczeń i możliwość odblokowania swojego prawdziwego potencjału. Znaki te są nierozerwalnie powiązane z Twoim przyszłym sukcesem i ekscytującą podróżą, w którą masz zamiar wyruszyć. Miej na nie oko, gdyż każdy z nich niesie ze sobą specjalne przesłanie i błogosławieństwo na Twoją dalszą drogę. Niech mądrość wszechświata oświetli Twoją ścieżkę, pozwalając Ci rozpoznać boskie znaki, które tkają delikatną równowagę między czasem a przeznaczeniem. Niech Twoje serce będzie otwarte na przyjęcie tych, którzy chcą naprawić zerwane więzy i obudzą w Tobie niezachwianą odwagę, aby wykorzystać pojawiające się możliwości, czy to w miłości, czy w rozwoju zawodowym. Niech obrazy zegara ściennego, skaczącej ryby i starożytnego klucza będą stale przypominać o Twojej niesamowitej zdolności do kształtowania własnego przeznaczenia. Zaufaj sile, która Cię prowadzi. Amen. W odwiecznej symfonii współczucia i empatii nasz świat rozkwita w żywą mozaikę ozdobioną niuansami zrozumienia i życzliwości. Ten zawiły gobelin połączonych dusz tka tkaninę wspólnej świadomości, która przekracza granice czasu i przestrzeni. Jako opiekunowie dobroci kształtujemy naszą rzeczywistość poprzez każdy akt współczucia, a każdy z nich służy jako przebłysk blasku w naszej pracy. Nauczyciel powszechnej życzliwości.
Razem w tym zbiorowym poszukiwaniu łączymy nasze energie, tworząc wieczną melodię, która rezonuje w annałach czasu. Pielęgnuj dziedzictwo, w którym nasiona dobroci zasiane na żyznej glebie ludzkości rozkwitają w lasach bezgranicznego współczucia dla przyszłych pokoleń. Niech echa naszych bezinteresownych czynów rozbrzmiewają przez wieki, przypominając każdemu sercu o trwałej mocy, jaką można znaleźć w objęciach miłości i empatii. Kiedy to tworzymy narrację o jedności, niech nasza wspólna świadomość poprowadzi ścieżkę dla przyszłych pokoleń. Stwórzmy egzystencję, w której wieczny płomień dobroci jaśnieje promiennie, oświetlając drogę wszystkim, którzy podejmują przygodę życia. W ponadczasowym gobelinie utkanym ze współczucia i empatii nasz świat przekształca się w bogate płótno pomalowane w żywych barwach empatii i dobrej woli. Doceńmy to zawiły splot wzajemnie połączonych duchów, splatających tkaninę zbiorowej świadomości, która przekracza granice czasu i przestrzeni. Jako strażnicy życzliwości kształtujemy naszą rzeczywistość poprzez każdy akt współczucia, z których każdy służy jako artystyczny akcent na muralu uniwersalnej dobroci. Razem w tym wspólnym poszukiwaniu harmonizujemy nasze wysiłki, tworząc wieczną symfonię, która rozbrzmiewa przez wieki. Pielęgnuj dziedzictwo, w którym nasiona dobroci zasiane na żyznej glebie ludzkości rozkwitają w kwitnące ogrody współczucia dla przyszłych pokoleń. Niech rezonans naszych życzliwych gestów rozbrzmiewa przez wieki, przypominając każdej duszy o trwałej sile, jaką można znaleźć w uścisku miłości i empatii. Kiedy piszemy tę historię jedności, niech nasze zbiorowe sumienie oświetla drogę przyszłym pokoleniom. Stwórzmy egzystencję, w której wieczny płomień dobroci świeci jasno, prowadząc wszystkich w podróży przez cudowny gobelin życia. Przyjmując mądrość swoich aniołów stróżów, szanuj intuicyjne przewodnictwo, które pochodzi z Ciebie. Służy jako latarnia morska pośród niepewności życia. Zaufaj wrodzonemu kompasowi swojego serca, pozwól symfonii wszechświata zharmonizować się z Twoją esencją, wiedząc, że otacza Cię forteca ochrony i miłości. Napisz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, aby całkowicie zanurzyć się w tej mądrości i pozwolić, aby jej błogosławieństwa spadły na Ciebie. Podziel się pozytywnym komentarzem, promienną latarnią, która oświetla ścieżki innych, ponieważ każdy akt dobroci zasiany w świecie jest ziarnem, które rozkwita, w zamian ożywiając Twoje dobre samopoczucie.
Przemierzając ten zawiły gobelin istnienia, rozpoznajmy wzajemne powiązania, które jednoczą nas wszystkich. Nasza wspólna siła leży we wspieraniu świata.